No to mam ci...
Me, the gayest one.
No to powiem ci, Kermit, tylko tyle.
Zasysaj.
Będzie.
Ale wiksa.
Ja pierdolę, jestem chyba w Łodzi.
Łódź Bałuty, Łódź Bałuty!
O kurwa.
Nie, bo to Sosnowiec.
O kurwa, jestem chyba w Łodzi. Nie no, Wert, ty idziesz na intro, nie?
Czterech studentów próbuje uzyskać trochę kaski. W międzyczasie ma nielimitowane piwo.
O!
Kermit, ale ty jesteś abstynentem przecież.
Nikt o tym nie musi wiedzieć.
Okej.
Trzy tego, trzy zwykłe, cztery blanki.
3 na 4, okej.
Kermicie, rozpocznij ty mój robaczku.
Nie!
Nie wiem.
Ani mi się waż! Ani mi się... Kurwa!
To się nazywa klasyczek.
No nie, no! A, dobra, już myślałem, że to zmienia kolejkę. Strzel Maćkowi... Daj Maćkowi backshoty, daj Maćkowi backshoty, daj Maćkowi backshoty.
Nie, give me tam.
Maciek chce backshoty, Maciek chce, czekaj. Maciek chce backshoty, dawaj! Maciek chce backshoty, nie ja, nie patrz się na mnie!
Czekaj, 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 najpierw wystawię czupę teraz.
To ja nie jestem kurwa księdzem, że się patrzę na ciebie, ale bym ciebie zbackshotował na Maćka! Celuj w Maćka, on bardzo chętnie przyjmie spust.
Ta i kurwa w belku dostanie strzała.
On chętnie przyjmie spust na twarz. Nie! <laughs> Ty kurwo.
Why are you gay, Kermit? Powiedz mi.
Nie no. Kermit, ja cię miałem za przyjaciela. Miałem ciebie za naprawdę dobrą osobę.
A co to nie masz mnie ciągle?
Nie. Dlatego, jako że jesteś dużym zagrożeniem dla mnie, pierdol się.
Czarnobyl Party?
Czarnobyl Party.
Okej.
Nie chcę nic mówić, ale...
A ja nie chcę też nic mówić, ale about to blow!
Chwila.
Okej. Ja nie wiem, co robi, więc dla mnie to.
Jak nakierujesz sobie, masz opisane, co robi.
Okej.
Kurwa, Wert ma fajki.
Ja nie widzę kurwa kursora, lol.
Cześć, kochanie.
Dobra, to ja zrobię tak.
Dobry.
Hejo.
Siema.
Skończyłaś sprzątanie już?
O.
Ni chuja. Moje
Kurt Cobain POV.
O.
4 metry kwadratowe jest trudno usprzątać.
Okej.
Ja mam tyle naustawione, że mi same ścieranie kurzu zajmuje godzinę. Jeszcze muszę pomyć podłogę i podłogę.
Nie! A, chuj ci w dupę.
Cztery ślepaki teraz będą.
Nieprawda. Kermit użył konwertera, czyli jak zmienia ci blanka na zwykłego i zwykłego na blanka. Czyli są...
No póki co wszystko się zgadza.
Będzie jeszcze, będą dwa blanki, jeden żywy.
Były trzy palne, cztery blanki. Trzy palne były, jeden ja przeładowałem, dwa blanki zajebałem.
Wert, tak, Wert, dawaj, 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 dawaj. Jest!
Aha, bar!
Okej.
Jest!
Wygracie.
Buckshot Roulette, chcesz streama, kochanie?
Nie, dzięki.
Dobra. I'm about to blow!
Uuu, fajki.
Fajki oddają HP.
Czemu nie mogę znaleźć binda z Avastem?
Wiem, wiem, wiem.
Bo nie ma.
Bo to nic na to nie ma.
To wyjebany.
3, 2, okej.
Szkoda, bo już miałem go dawać, jak kapitan powiedział, że jestem zagrożeniem.
Dobra. Dawaj mi to.
Wykryto zagrożenie.
Ja powiem tak, fajki dają ci życie. Pilocik, tak, co ty masz taki biały Maciek, jak się nie mylę, zmienia turę kolejki.
Kolejka.
Lupa ci pokazuje, jak to jest teraz. Zakłócacz tego.
No to mniej więcej znam, bo oglądałem tą grę.
Zakłócacz ci blokuje postacie. Na przykład teraz Maciek jest zablokowany, chuj ci w dupę. Ale, żeby było porówno.
Okej.
Ulecz się najpierw, Wertu.
Ale wiksa. Ale wiksa.
Tym się lecieć?
Fajkami.
No, taki.
A, ja mam bajki? A, mam bajki. O, okej.
Mhm.
Od kiedy Buckshot Roulette jest ogólnie na więcej osób?
Cztery osoby.
Jest na cztery osoby.
Jakoś od pół roku, jak się nie mylę?
No coś w
No, coś takiego.
Ja pierdolę.
tym stylu.
Zajebista jest ta gra. Nie! Buckshot Roulette Multiplayer jest od roku. Bo jak byliśmy na Przemka urodzinach, no to tego. Jak byliśmy na Przemka urodzinach, to graliśmy.
Lupę kapiszona weź, o właśnie. <laughs>
Ogółem, kochanie, ja to nagrywam, więc możesz się przywitać na filmie.
Nie, dziękuję.
Ale i tak będziesz.
Kapiszon coś dymił ciebie, coś dymił ciebie.
Aha!
<laughs> Użyłeś lupy i tak wcelowałeś w niego, Wercik, what the fuck?
Gra psychologiczna.
A.
No.
Dobra, to zadziałało, bo ja teraz nie wiem, co zrobić. Dobra, Kurt Cobain POV.
Broń z Flagberga. <laughs>
Okej.
Nawet o tym nie myśl. Nawet o tym nie myśl. Nie!
Macieju.
Zły Maciek. Zły Maciek.
Do it. Let's go.
Ej.
Witamy w świecie umarłych. Kawę, herbaty.
<laughs> Koksu.
Aż.
Nie miałem pewności, czy jest załadowane. O kurwa, to będzie dużo strzelania.
Gdzie ty się patrzysz? Jak ty tam strzelasz?
Znaczy, jakby, wiecie, co jest najlepsze, że jak jest się martwym, to nie macie pokazane, jakie są kolory naboi.
Dobrze.
Wercik.
Jesteś daltonistą wtedy.
Nie, zmarnowałeś, zmarnowałeś.
Zmarnowałeś, bo masz maksymalnie 3.
To po śmierci się stajesz daltonistą w locie Buckshot Roulette.
Masz maksymalnie 3 HP.
Jakby zajebałbym się zesrał.
Uuu.
<laughs> Nie no, bo sprawdził wcześniej.
Co ja chcę zrobić? Co ja chcę zrobić?
Zabić Maćka, obstawiam.
Piwko 3.
<laughs> O nie! Nie!
O nie!
Nie! Ja nawet nie wiem, co to za nabój poleciał.
Maciek, it's hammer time!
It's hammer time!
I sobie wyobrażam Macieja w następnej rundzie. A ten ruch nazywam Piwko 3.
<laughs>
Dobra, to...
Ładnie, ładnie.
Mogłeś go najpierw zablokować, Macieju.
Nie pomyślałem. No już chyba zostały same palne, stary, tak się napierdalamy jak w Birmingham.
Macieju, Kurt Cobain. Do it.
Jakby został jeden żywy, więc mu się nie opłaca tak naprawdę strzelić w siebie, jak Wert ma 1 HP. O nie! Ej, to już jest dirty move, nie?
Albo jebnie, albo nie jebnie.
Jebło. Ja wiedziałem, że już był. Bo ja zjebałem, bo nic nie zrobiłem. Po prostu wiem, strzelba, zacząłem napierdalać.
Co to masz w tej walizce? Prawa autorskie do filmiku Piwko 3?
<laughs>
Nie, do reklamy Pepsi.
Jak źle!
O nie, ja wiem, o czym ty mówisz!
A ja nie wiem, o co chodzi.
A o czym było piwko 3?
O nie! O nie!
<laughs>
Ogólnie, widzowie, <laughs> pod tym filmem macie link do piwka 3.
<laughs> A, na Inskura pierdolę.
Nie wiem.
O nie!
Ej, by the way, co powiecie na to, żeby dzisiaj jeszcze sobie pograć What do you mean?
Tak? Chętnie.
Można.
Red.
Bardzo chętnie.
Ale najpierw, Filipie, wiesz, co trzeba zrobić.
Zalkoholizować się.
Tak.
Ty też będziesz drugi dzień pił.
O ile coś jeszcze mam.
Tak!
Ja pierdolę.
Ja nawet nie wiem, czy coś mam, a żubrówki od Sugusia nie będę ruszał, bo nie jestem fanem żubrów.
Eeny, meeny, miny, mo.
Kermit, ty...
Catch the tiger by canister.
<laughs>
<laughs>
Jak...
Okej.
Nartu, przypomnę ci, że zmieniłem kolejkę, żebyś ty miał.
Okej.
Kermit, przypomnę ci. Kermit, przypomnę ci, żeby się 5 grudnia widzimy. Ja cię kurwa połamię w pół. Nie.
Kinki.
O, bad. Czekaj, gdzie jest ten Bindodoru? Gdzie jest ten Binodoru? Gdzie jest ten Binodoru? Czekaj, bo mi myszka się...
Dobrze, panowie. No to mamy czeski remis. Dobrze.
Z czego był mamy czeski remis? Kapitana Bomby?
Tam bomba.
Szachy, czeski remis.
A.
Nie. No to mamy czeski remis, kiedy Turek próbuje obrabować cygana.
Mam alkohol!
I wpierdol też!
<laughs> O kurwa. A ja sobie zadzwonię. O, how unfortunate. Dobra, co my tu mamy ciekawego? O mój Boże! O mój Boże, a co ja widzę? Piwko 4.
<laughs> Kapiszon, czy to był Baby Hotline do Jerzyk?
Kurwa. Nie, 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 Kermit, ty tego nie powiedziałeś, nie.
Którego nie odebrałeś?
Ty tego nie powiedziałeś.
Hotline Miami style? Please jump!
Nie, jak masz Baby Hotline od Jacka Staubera, to było na podstawie sytuacji, że tak jakby ktoś nie odebrał z tej strony odbierającej telefonu zaufania od kogoś, nie?
Ale chwila, ty! Co jest?
I no.
Nie, czekaj.
Więc się domyśleć.
Ej, ja skipłem kolejkę dalej, moja tura powinna być, halo!
Ale tak jakby pociski się skończyły, więc ten.
Znaczy wiesz, też powinna być moja tura, ale ja nalewałem sobie alkohol i to wykorzystajcie, wy kurwy głupie.
Nie zesraj się.
No Kermit!
<laughs>
Siema, Kuman.
Buckshot Roulette.
Cześć, Kuman. Tak. Jest.
No, Maciek dostał przed chwilą.
Yeah, we doing some buckshots, to nie Kermit, ty mój robaczku?
Masz, Kuban, popatrz sobie.
Ja jestem przy okazji sobie.
Dziękuję, dobrodzieju, dziękuję.
Zmiotło z planszy, kurwa, jak mnie.
Ale...
Kto mnie kurwa zgasił światło?
Kermit.
<laughs>
Wercik, pozwól, że cię pomszczę.
To było pytanie retoryczne. To było pytanie retoryczne.
Dobra robota, robaczku.
Każdy sprzedał Kermita za od razu.
Tak. O mój Boże! I'm about to come!
No bo wiesz, to jest przeciwieństwo tego, to jest przeciwieństwo Pudziana. On tanio sprzeda skórę. <laughs>
<laughs>
Aha.
Wert, musimy to przemyśleć. Kto ma najwięcej HP?
Kermit, musimy to przemyśleć, zamknij kurwa mordę. W ogóle bawi mnie to, że przy Buckshot Roulette najwięcej emocji chyba mam, nie?
Mhm.
Bo ty lubisz backshot.
A, Kuman już zdradził, co jest.
Blank.
Odjeb Kermita. Wert, zaufaj mi, odjeb Kermita.
On kłamie, to jest kurwa palny, co nie?
To jest blank.
Panowie, mam do was jedno pytanie. Czy jesteście gotowi na pierdol?
<laughs> Brawo, brawo, brawo za ten performance, brawo.
Ugotował, ugotował.
Dobra.
Peak Cinema, Peak Cinema.
Wert. Chciałbym tylko powiedzieć jedno. Pierdolę to życie.
Przykra sprawa.
Przykra sprawa. No, Kuman kamerkę odpalił. O, how unfortunate. <laughs> Jaki timing, ty! Maciek, Maciek, wyłącz to. <laughs> Brawo, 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 brawo. Performance, absolutka pipi, kurwa, nie? Jezu, performance Maciek 10 na 10, brawo. Ja pierdolę, mam trzy telefony, mogę trzy razy do mamy Przemka zadzwonić, że...
Nie no, piwko. Ty jesteś kurwa handlarzem Nokii, czy napierdalamy się, bo już nie wiem.
<laughs>
I zaraz kurwa jakiegoś nowego smartfona opierdoli kurwa w abonamencie.
Ja nie, ej, ale to jest plan, kurwa, mam trzy telefony, mogę trzy razy do Matuli Przemka zadzwonić, powiedzieć, że Przemek się źle zachowuje, kurwa, jest wypas. <laughs> Powiedział Maciek.
Telefon mnie kurwa oskamował. Powiedział mi, że trzeci pocisk będzie kurwa żywy. Był drugi.
Ale nie powiedział, że drugi też będzie żywy.
To prawda. I took the bait.
Mój robaczku, mój robaczku kochany.
Czemu znowu?
Kermit znowu dostał w pierdol. Nie, że co, ja ten film tylko cenzuruję i ja go wrzucę, nie?
Bo to jest cały czas kurwa content, ja nie będę musiał nic z tego kurwa montować.
Tylko tytuł wciąż.
Dawaj mnie to Kermit.
Komu ukradniesz <laughs> Komu ukradniesz?
Karma, karma chuju.
Mam pomysł na tytuł.
Karma chuju, karma.
Buckshot Roulette jest jak przeterminowane piwo i tak wypijesz.
I tak sadzisz sobie w dupę i tak.
<laughs> Nie.
Panowie, Birmingham style?
Dawaj.
Yeah, let's go!
Dawaj. Dawaj.
Najśmieszniej, jeżeli to będzie blank.
Kermita.
Nie, Maczka.
Nie wiem.
Maczka.
Aha, co ja mu zrobiłem?
Nie.
Buckshot.
Wert nie patrzy tak na mnie. Wert nie patrzy tak na mnie, proszę.
お前はもう死んでいる。
Wercik! Musinderu.
Co jeżeli to byłby blank?
Wert się na mnie popatrzył jak kurwa ksiądz na dziecko. Pierdolę.
Jezu.
Jak Emil na dziecko.
<laughs>
<laughs>
Ile ty możesz teraz ukraść?
Ej. Ej, nie że co, ja sobie wyobrażam Emila oglądającego ten film i tylko w opisie chamy. <laughs> O, ten gad, już myślałem, że mi lupę podpierdoli. O! No ty męska prostytutko. Nie wiem, czy tak wypierdalanie się z itemów Kerwin na start jest dobrym pomysłem.
To oznacza tylko jedno. Ból.
Odwrócił kolejność, się zablokuje mnie.
O! Okej.
Czyli teraz do ciebie. Nieważne.
Bertu, finish the job.
<laughs> Nieważne.
Czekaj, czekaj.
Finish the job, mówisz.
Finish the job.
Czekaj.
Do it!
Aha!
Maciek, ty nie miałeś 2 HP?
Nie wiem.
Podwójnie strzelił.
Lufa, lufa. Podciął lufę.
Okradnij kapiszona, bo on ma ten.
Tak.
Dawaj mi kurwa tą Nokię.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie nogi!
Kierowniku, ale to będzie 3 zł 3, 10 groszy, nie?
Nokię.
Nie, 33 zł 10 groszy, bo rozumiecie, no 3 10.
Tak, normalnie bierze Nokia tam, oceń swoje zakupy w Żabce. <laughs>
<laughs> Jeszcze stare logo Żabki powinno być, nie? Jezu, mi tak brakuje starego loga Żabki.
Adaster, chyba ktoś będzie mieć ból
To zajebiste no.
It's like only, it looks like you and me, kapiszon.
dupy.
No kurwa! Ja nie miałem HP! Mogłeś wziąć Kermita!
Chuj mnie to boli!
Kurwa.
Przykro mi, Bert.
Autentycznie, jak Kermit teraz wygra, przenoszę okno z Discorda na swoje łóżko i robię flipa dla widzów, nie?
<laughs> Okej.
Jak Kermit teraz wygra, robię flipa na łóżku.
Ja muszę coś zrobić. Ja muszę coś zrobić.
Nic nie zrobisz, bo on się okradnie.
Aha!
<laughs> To se porobiłem, kurwa. A chciałem wyjebać wszystkie piwa, jakie są na stole, co nie?
No i zostaniesz okradziony. Okaże się, że to był...
Piwko 5. Ej, Maciek, musisz mi, po tej grze, musisz mi znaleźć link do Piwko 3.
Ładnie jest tak, kurwa, okradać trupy? Bet.
Oj.
5 minut roboty.
Ja go autentycznie w piątek, ja go autentycznie wstawię do filmu, nie? W opisie.
A na możesz pić piwo.
Dobra, także zróbmy coś, żeby było śmiesznie.
Pij piwo. Pij piwo. Kurwa. Oj.
Okej. Co za pech, okej, to chuj ci w dupę, kurwa.
Maciek, proszę. Maciek, zrób to dla mnie, odjeb swojego robaczka. Odjeb swojego robaczka. Dziękuję! Dziękuję!
Doskonale.
Kermit, jebać cię!
Problem jest, że zaraz albo Kermit strzeli w Werta, albo Wert wygra.
Kurwa. Ja pierdolę, Birmingham style. Dwa noże i piwa.
O!
2-2.
No skąd ty masz te fajki?
No kurwa, chcemy ci w całą kratę, skurwysyn.
Kurwa! No kurwa, głupy to ma zawsze szczęście!
Co robi kalkulator?
Blokuję torę danego przeciwnika.
Ciekawe komu.
Wertu? Wertowi, kurwa?
Ma najwięcej HP.
A i tak strzeli do mnie.
Chcę mnie odjebać, skurwysyn.
Jakby
Ej, nie
Zamieniłem kolejność, więc no.
według mnie Kermit trochę głupio robisz, że wypierdalasz wszystkie itemy na start.
No.
Ale nikt nie może mi ich ukraść przecież.
Hanaspra.
Żeby jeszcze mieli sprzęty do tego.
Nie masz cyganerii.
Nie wiem, nie mam.
A poza tym ja mam potrzebne informacje.
Okej, dobra, no to ja już mam safe'a.
Macieju, powiedzieć ci ciekawostkę? Ja wiedziałem, jaka jest ostatnia.
Ktoś mi na Discordzie chyba napisał. Czekajcie, aż muszę zobaczyć.
I teraz mi się przypomniało, że sobie wczoraj kupiłam czekoladę z Linda.
3 na 3.
To smacznego, kochanie.
Uwielbiam.
Nie, ja to dzisiaj montuję, to dzisiaj będzie na YouTubie, nie?
To ja
Bo to jest...
jednak nie miałem safe'a.
Dobra, to ja mam sejfa. Ostatnie słowa przed <laughs> tragedią.
Famous last words.
W sumie może to iść na cytatę, ale no.
To może...
No i...
Kurwa, masz tyle telefonów, nie mogłeś jakiegoś ładnego smartfona wybrać?
<laughs> Możesz wypierdalać.
Nie, jak Kermit wygra, ja robię kurwa flipa na łóżku, nie? Bo to nie będzie kurwa pierwszy raz, jak ja gram z Kermitem i on wygra.
Okej.
Twoja kolej, Wert.
God damn.
Piwo?
Okej. Zróbmy piwko 3.
Wyjeb dwa piwa i... Dwa piwa wyjeb, dwa piwa wyjeb. Dwa piwa wyjeb, nie masz psychy.
Wyjeb wszystko.
Nie Maciek, jest szansa, że odjebiemy Kermita.
Okej, to nie pij piwa.
Jest duża szansa, że zajebiecie Kermita.
I... Wertu, ty wiesz, że chcesz, żeby KAPISZON backflip zrobił, oczywiście.
W sumie możesz zajebać albo dobra.
Jest!
Bezpiecznie, bezpiecznie zagrajmy.
Chuj, i tak... Dobra. Dobra.
Duster, dokończ robotę.
Ej, ja mam taki jeden problem.
No.
Let's make it more fun.
Ja nie wiem, co to jest, co Oru wysłała.
Ja też nie mam pojęcia, co to jest. Ja powiem tak. Dobra, chuj, i tak zrobię tego flipa na łóżku. Pierdoli mnie to.
Musi być na nagraniu oczywiście.
Tak.
Czy ten telefon był użyteczny, czy to była...
Nie, nic nie dał.
Masz kolejne.
Dobra, kurwa, odpalam <laughs> tego. Odpalam coin flipa. Wertu orzeł czy reszka?
Nie, Maciek, Maciek. Lewa ręka, prawa ręka. Wybieraj.
Orzeł.
Orzeł! Orzeł!
Reszka.
Ja pierdolę.
Well,
Co tu się dzieje?
Okej, zróbmy tak.
this is the end.
Ja pierdolę. Jak, kurwa, jakie emocje, jak podczas gry w wojnę.
Jeszcze raz mieszamy, kurwa, dobra, gramy w to.
Maciuś!
Chuj, dawaj, send it. Ja mówię reszka.
Przepraszam. Ja nie wiedziałem.
<laughs> Przepraszam, ja nie wiedziałem.
Ja nie wiedział, ja nie chciał, ja nie wiedział.
Ej, ale to jest kurwa teraz, to jest teraz gaming, nie? 1 na 1, kurwa, po jednym HP mają, wszystko się może stać.
Nie, wiesz co? Wert ma piepusa. A nie, ten Master też ma. Kurwa, jestem głupi.
Zrobiłem to dla beki. Mogłem <laughs> kurwa odstrzelić Maćka, skończyć, ale zrobiłem to dla beki.
Mogłeś wygrać.
Przepraszam.
Przepraszam, ja nie chciałem.
A, wszystkie mówią to samo, okej.
Masz jeszcze jeden, upewnij się, że mówi to samo.
<laughs>
Na zdrowie, Kermit. Na zdrowie.
No. Dziękuję.
Okej. Się robi niebezpiecznie.
Dobra, zakończamy tą grę albo nie. Orzeł czy reszka?
Nie, Maciek!
Orzeł.
Dobra.
Czarny orzeł.
Orzeł! Orzeł! Orzeł!
Orzeł.
Reszka.
Orzeł! Orzeł!
Chuj tam!
O!
Pił.
Co jest? Co tu się dzieje? What the fuck?
Powiedzieć coś.
Walte piwa, walte piwa, będzie content.
Nie wiem, czy ja kurwa chcę to zakończyć, czy...
Zaryzykuj telefonem.
Okej.
Telefon do Oru.
Kochanie, połóż.
To i tak by nic nie dało.
Dałoby.
To by nic nie dało, to by nic nie dało.
Hand it or send it, nie?
Mógłbym być.
No cześć, przystojniako.
Masz adrenalinę, masz ten. Masz dwa piwa, dałoby.
Ale już wziął karabin, już wziął shotguna do ręki, no nie może odłożyć.
To nie może już ten.
A dobra, no.
To by nic nie dało, to by nic nie dało.
Możesz zaryzykować i siebie strzelić, zobaczyć, czy to blank, czy nie.
What the? Dlaczego? Dlaczego ty to... Dlaczego?
Kapiszonami strzela!
No. Kurwa!
<laughs>
Maciuś, Birmingham style.
Do it. Just end my suffering.
Lubisz to, suko!
<laughs> Brawo! Brawo! Brawo!
Gratuluję, Wert, wygrałeś 5 zł.
<laughs> Uścisk dłoni prezesa.
To przeszli mu blikiem.
<laughs>
A sądzisz, że ja mam 5 zł? Ja w to nie gram.
<laughs>
No powiedziałem,
Dobra, opuszczam tą
Ej.
że Wert wygrał 5 zł.
łódź.
Ta żydowska krew.
Dziękujemy bardzo za odwiedzenie miejscowości zwanej Łódź.
Wolf jest Wert.
Najbogatszy gracz. Tak.
Kominek Maciek. <laughs>
Najmniej ostrożny gracz KAPISZON! Najbardziej zaradny gracz KAPISZON. Pod jakim kurwa względem?
Kapiszon, weź zmień w ustawieniach, żeby były tylko same piwa dodane w tych
Dobry wieczór.
Cześć, Emil.
Nie.
dodatkach.
Dobra.
Nie, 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 Kermit.
Co tam porabiacie?
Fuck it, we ball.
Ścięło mi kamerkę. Kurwa twoja mać.
<laughs>
No i tyle.
<laughs>
Dziękuję panowie.
O, dobra.
Ja czuję, że kamera się ścięła, ponieważ Filip zobaczył drobnego robaka, co nie?
Kliknijcie subskrybuj.
Ja pierdolę. Dobra.
Księdza Robak.
Kurwa.
Kermit, słyszałeś? To nie będzie tego cenzurował.
Awe.
Pokazuj robaka.
Ryj!
<laughs>
Dobra. Z tego miejsca gratuluję, Wert. Flip dla ciebie. Ała! Dla ciebie.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? In my world, swing and swag. Do you understand what I'm talking about?